Jak wiele dziedzin życia, również międzyszkolną rywalizację sportową pandemia wywróciła do góry nogami, więc kiedy wreszcie można było do niej powrócić, zrobiono to w Legionowie bardzo chętnie. A gdy już zmagania dobiegły końca, uroczyście zamknięto i podsumowano w ratuszu sportowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nad jego przebiegiem czuwały jak zwykle Szkolny Związek Sportowy, Arena oraz miasto Legionowo.
Poprzedni rok szkolny to był cały cykl, jeżeli chodzi o organizację zawodów sportowych w ramach Miejskiego Szkolnego Związku Sportowego. Tak więc no, nie pozostało nam nic innego, jak uroczyście go podsumować, co niniejszym czynimy i dzisiaj osiemdziesięciu najlepszych wytypowanych przez przedstawicieli szkół, przez nauczycieli wychowania fizycznego, osiemdziesięciu uczniów oraz nauczyciele wychowania fizycznego, którzy byli najbardziej zaangażowani w ten sportowy rok szkolny, dzisiaj zostaną uroczyście nagrodzeni.
Imprezę rozpoczętą od krótkiej części artystycznej, tańca w wykonaniu Alicji Tyszenko, poprowadzili popularny trener i nauczyciel W F u, a zarazem szef lokalnego oddziału S Z S Krzysztof Stępniak oraz Sylwia Klejment z Legionowskiej Areny. Tuż po nich na scenie pojawił się też jeden z mecenasów uroczystości, prezydent Legionowa Roman Smogorzewski, z wyrazami uznania zwracając się między innymi do obecnych w sali widowiskowej rodziców młodych sportowców.
W czasach, kiedy smartfon rządzi, macie naprawdę cudowne dzieci i cieszcie się z nich, że dzisiaj po naprawdę dużym wysiłku, trudzie, rywalizacji, pewnie łzach, bo nie zawsze się udało wygrać, nie zniechęcili się i odnieśli sukces. I życzę, żeby tych sukcesów w ich życiu było jak najwięcej, żeby te talenty pielęgnowali w sobie i żeby mieli tą taką wolę i zwycięstwa, ale też umiejętność przegrania, bo tak jest i w sporcie, i w życiu. Wielkie brawa dla waszych dzieci. Niech odnoszą mnóstwo, mnóstwo sukcesów. Dla was też wielkie brawa, że ich wspieracie, zawozicie, wspomagacie, motywujecie, pocieszacie i, i dzięki tej waszej pięknej postawie i współpracy dzisiaj możemy nagradzać wasze pociechy. Gratuluję wam serdecznie.
Dla nas, organizatorów, współorganizatorów, ważne jest to, żeby, żeby jak najwięcej tej młodzieży uprawiało sport, żeby ta, te, te, ta zajawka do tego uprawiania sportu, ta pasja była w przeróżny sposób i, i nawet chociażby poprzez tę organizację Szkolnego Związku wpajana i, i żeby zostawała z młodzieżą również po zakończeniu szkoły.
Skoro już mowa o placówkach oświatowych, przez cały rok szkolny setki, a może nawet tysiące ich uczniów mają mnóstwo okazji do poznania uroku sportu i sprawdzenia się na tle rówieśników. Kilkanaście dostępnych do wyboru dyscyplin, także tych nieuprawianych masowo, jak choćby unihokej, sprawia, że każdy chętny może znaleźć coś dla siebie.
Są to biegi, gry zespołowe, czyli piłka nożna, piłka koszykowa, piłka siatkowa, szachy, tak więc no cała, cała gama Cała gama sportów. Jak już wspomniałem, ustalany jest terminarz, ustalane są miejsca.
Opiekunowie, którzy, którzy są odpowiedzialni za poszczególne zawody i przez cały rok szkolny od września praktycznie do maja młodzież ma możliwość, przyjemność rywalizować pomiędzy sobą. Są zawody gminne, później powiatowe, później międzypowiatowe i w ramach tego cyklu, w ramach miejskich zawodów tradycyjnie co roku powstaje klasyfikacja, szkoły między sobą rywalizują o miano najlepszej, a tradycyjnie co roku nagradzamy najlepszych czekami na zakup sprzętu sportowego do szkół, a uczniów nagradzamy drobnymi upominkami również w postaci bonów na zakup sprzętu sportowego.
W kategorii klas cztery sześć wśród legionowskich podstawówek najlepsza w minionym sezonie sportowym okazała się szkoła podstawowa numer osiem, nagrodzona pamiątkowym pucharem i bonem o wartości dwóch tysięcy złotych. Druga natomiast była dwójka, a na najniższym stopniu podium uplasowała się trójka. Była ona też trzecia w kategorii klas siedem osiem. Druga zaś finiszowała tym razem ósemka, a na jej miejsce wskoczyła szkoła podstawowa numer dwa, także uhonorowana przewidzianymi dla zwycięskiej placówki nagrodami.